Bartek Niewiadomski, SAMADHI, odcinek czternasty. Czyta autor. Dobry wieczór, panie Klimt. Lila Rose przywitał mnie jak zwykle niezbyt wylewnie, gdy podchodziłem do jednych z dwóch znanych mi wejść do monolitu. Witam, panie Lila Rose. Co słychać? Powiedziałem dość oschle. Obaj dobrze wiemy, że nie darzymy się wzajemnie jakąś szczególną sympatią. Mam nadzieję, że to jedno z naszych ostatnich spotkań i niedługo się pożegnamy. Nie będę ukrywał, że również nie mogę doczekać się tej chwili, panie Klimt. Proszę za mną. Jak zwykle wszystko ma pan przygotowane. Łącznie z pańskim pokojem. No to super. Cieszę się, że chociaż ta jedna rzecz budzi w nas obu radość. Ma pan na myśli wspólny pokój, panie Klimt? Tak na mnie spojrzał, że gdyby wzrok mógł być fizycznie odczuwalny, to z pewnością miałbym już połamane żebra. Nie, Dasz. To jest ostatnia rzecz, jaką chciałbym z tobą dzielić. Mam na myśli koniec naszych wzajemnych kontaktów. Posłuchaj mnie, Klimt. Atmosfera zrobiła się bardzo gęsta. Nie lubię cię, a nawet bardzo cię nie lubię, ale cóż. Jesteś gościem mojego szefa i muszę to uszanować. Jedno mogę ci natomiast obiecać. Co możesz mi obiecać, Dasz? Moja niepokorna natura dała o sobie znać. Zbliżyłem się o krok do niego i dość prowokacyjnie zajrzałem mu w oczy. Możesz być pewien, wywarczał to, że zanim się pożegnamy, przeprowadzimy dość ciężką rozmowę, Klimt. Pewnie jedną z trudniejszych w twoim życiu. Grozisz mi, Lila Rose? Twardo patrzę mu prosto w oczy. Jest dużo większy ode mnie i pewnie wielu takich jak ja rozsmarował na ścianach, chodnikach czy innych niekoniecznie gładkich i płaskich powierzchniach. Nie, mancz, nie śmiałbym. Uprzedzam fakt. Niestety w żaden sposób nie będziemy mogli tego uniknąć. Wysyczał. Jak sobie życzysz, Dasz. Odpowiedziałem i poszliśmy dalej. Widząc po chwili, że zbliżamy się do znajomych drzwi, za którymi maluję najbardziej obrzydliwe dzieło, poprosiłem Lila Rose, aby mniej więcej za godzinę przyniósł kawę z odrobiną cukru. W końcu jego szef, a mój zleceniodawca powiedział, że Neandertalczyk jest w pełni do mojej dyspozycji. Na moją prośbę Dasz tylko mruknął coś pod nosem na znak, że zrozumiał i zostawił mnie samego przed drzwiami.
Malowanie szło mi bardzo sprawnie. Widocznie te dwa dni słodkiego nieróbstwa i odpoczynku od tego koszmaru były bardzo potrzebne. Do rana prawie skończyłem lewą część tryptyku. Całkiem nieźle to wyszło. Mogłoby mi się nawet podobać, gdyby nie treść tego dzieła. Na szczęście nie ja decydowałem o tym, co ma zostać namalowane na tych ścianach. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to nieskromnie powiem, że zrobione jest to doskonale. Jeżeli utrzymam tempo i chęć do pracy mnie nie opuści, to skończę to o wiele szybciej niż wynika to z mojej umowy z Satnelem. Zamykając drzwi od sali wystaw zobaczyłem tabliczkę z napisem pokój pana Klimta i narysowaną strzałkę, w którą stronę mam iść. I bardzo dobrze to zostało rozwiązane. Wolę sam iść, niż być prowadzonym przez Lila Crowsa. Strzałka pozwoli mi nie zabłądzić w bebechach tego osobliwego domu. Idąc, jak zwykle niezbyt dobrze oświetlonymi korytarzami, przypomniałem sobie o niedawnym, dziwnym spotkaniu z, jak mi się wydaje, swoim sobowtórem. Czy to stało się naprawdę? Czy było jakąś halucynacją spowodowaną przemęczeniem? Nigdy wcześniej nie miałem podobnych przeżyć, w ogóle żadnych przewidzeń czy innych fata morgan. Umysł nie płatał mi takich dowcipów, a wtedy, tamtego poranka widziałem w tych korytarzach siebie samego, jak w lustrze. Idealne odbicie. Szkoda, że Satnel wyszedł wtedy zza rogu. Jestem bardzo ciekaw, co by się stało dalej. Spotkać drugiego Mancza Klimta w takich samych okolicznościach, tak samo wyglądającego. No szkoda. Teraz dopiero pojawiła się myśl, że dookoła mnie od jakiegoś czasu mają miejsce dość dziwne sytuacje. Precyzyjne odjazdy przylepa, ten mój sobowtór, postać ze sklepu i ona, przez cały czas mi towarzysząca. Jakaś kumulacja przypadków osobliwych. I gdy się tak nad tym zastanawiam i próbuję określić początek zjawisk, dochodzę do wniosku, że ona pojawiła się chwilę przed poznaniem Satnela. Jakby była początkiem efektu domina. Nie, to tylko zwykłe rzeczy, które na pewno da się jakoś racjonalnie wytłumaczyć lub ostatecznie zwalić to na zbieg okoliczności. Z daleka widzę drzwi mojego pokoju. Na nich tabliczka Munch Klimt. Czuję się prawie jak gwiazda rocka wracająca po koncercie do swojej garderoby. Tylko gdzie są te tłumy napalonych małolat stojących pod drzwiami i czekających na jeden choćby zapraszający znak? Nikogo. Cisza i spokój. Żadnych histerycznych pisków, żadnego skandowania. Munch, Munch! Nic takiego. Malarze pokojowi nie mają groupies. Gdy się obudziła, było późne popołudnie. Mimo że dokładnie pamięta to, o czym myślała przed zaśnięciem i jak bardzo mocno o tym myślała, nie mogła sobie przypomnieć, czy śniła. Zawsze, gdy zasypia w jakimś nowym miejscu, ma nadzieję, że może tym razem jej dusza odpłynie gdzieś daleko. Pozostawi jej ciało i odleci niesiona falami efemerycznego, astralnego wiatru na spotkanie, w tym przypadku z Munchem Klintem.
Gdzieś poza przestrzenią, poza czasem, w zupełnie innym wymiarze. Gdzieś, gdzie nie byłaby tą, którą jest. W miejsce, w którym absolutnie nic nie stałoby na przeszkodzie, aby ona i Klimt połączyli swoje światy, swoje myśli, swoje dusze. Od dawna nie myślała o nikim w taki sposób, jak o tym malarzu. Niestety bardzo dobrze wie, że nie będzie jej to dane. Ma nadzieję jednak. Wbrew sobie chce, aby cel, jaki wyznaczył Satnel, nie został osiągnięty. Wtedy mogłoby się udać. Wtedy byłaby szansa, aby ona, Lil Firstgarden, mogła oddać się absolutnie temu mężczyźnie. Satnel nie darowałby jej tego. Jest bardzo silną kobietą, ale niestety nikt nie może się równać z jego potęgą. Może tylko jego ojciec. To, że Ben Satnel mógłby ją zabić, to jest zbyt słabe określenie na to, co by ją czekało. Gdyby zrobiła to, czego tak bardzo pragnie, wtedy jej odwieczny kochanek, jedyny mężczyzna, do którego pierwsza podeszła, unicestwiłby ją. W każdym możliwym znaczeniu tego słowa unicestwienie. Lil nic nie zrobi, aby krzyżować czy w inny sposób sabotować ich plan. Poniosłoby to straszne konsekwencje nie tylko dla niej, ale dla wszystkich zainteresowanych, łącznie z Dashem, którego również w pewien sposób kocha, a może raczej współczuje mu. Biedny Lilak rozbłąkałby się wtedy do końca swego żywota, tego niefizycznego również. Tylko jedna myśl wbijałaby mu się cierniem w pozbawiony uczuć i emocji umysł. Świadomość tego, kim jest. Ogarnęła się w czasie, którego nie potrzebuje więcej od każdej innej kobiety, aby wyglądać pięknie i świeżo i pożądanie dzikiej u płci przeciwnej budzić. Praktycznie wcale tego czasu nie potrzebuje. Sama jest definicją piękna i pożądania. Nie musi absolutnie nic robić ze sobą. Nie używa pudrów, pomadek, kremów i wszelkich innych cudownych eliksirów, aby wyglądać tak, jak wygląda. Aby nie popaść w monotonię, zrobi sobie czasem jakiś inny makijaż, który wcale nie uczyni ją piękniejszą, a sprawi, że będzie bardziej podobna do innych kobiet. Tak samo jak one mniej lub bardziej przeciętną. Czasami takie fanaberie przychodzą jej do głowy, mimo że bardzo tego nie lubi. Przeciętności. Lil Firstgarden pragnie i uwielbia być podziwiana, adorowana. Lubi bawić się facetami, kobietami zresztą też. Lubi ich kokietować, flirtować i dawać nadzieję na coś więcej niż chwila rozmowy czy jeszcze jednego drinka. Lubi to. Lubi wszystkich swoich adoratorów prowokować do flirtu, aby potem zmiażdżyć ich intelektualnie. Uwielbia przytłaczać ich swoją wiedzą i elokwencją. To jest jej ulubiona rozrywka. Z Klimtem jest jednak inaczej. Nie wie, co tak naprawdę zrobiło na niej takie wrażenie. Satnel opowiadał jej o nim, że jest nieprzeciętnym facetem, zdecydowanie różnym od innych mężczyzn. Nie chciała go pytać, jak go znalazł. Ben ma swoje tajemnice, których Lil nie chce do końca poznać. Pierwszy raz powiedział jej o nim kilka miesięcy temu, gdy mieszkali w zupełnie innej części świata. Że jest taki pewien malarz, na którym wkrótce skupiał niemal całą swoją uwagę. Później powiedział jej o niej.
I przedstawił cały plan. Dopiero niedawno przenieśli się wszyscy w miejsce, gdzie Munch Klimt z większymi lub mniejszymi sukcesami prowadził swoje życie. Wtedy, gdy pierwszy raz Klimt przyjechał do jej domu, nie dostrzegła w nim nic aż tak wyjątkowego. Gotowa była nawet pomyśleć, że nieomylny dotąd Satnel pierwszy raz się pomylił. Gdy Munch wysiadł z samochodu, stanął przed nią wysoki, ubrany w czarną, gdzieniegdzie wytartą skórzaną kurtkę, ciemnozielone bojówki i luźno zawiązane wojskowe buty. Trzydziestokilkuletni facet. Wtedy jeszcze nie potrafiła określić koloru jego oczu ani włosów. Teraz ma już w pamięci bardzo dokładny portret Muncha Klimta. Szaro-niebieskie oczy, ciemne, prawie czarne, z nieśmiało pojawiającymi się siwymi kosmykami włosy i kilkudniowy zarost na twarzy. Pod kurtką czarny t-shirt. Jest też coś, co sprawiło, że bardzo szybko zaczęła tęsknić za jego obecnością. Jego głos. Ciepły, z lekką chrypką i zdecydowanie męski, ale jednocześnie bardzo inny od wszystkich, które słyszała do tej pory. Tego wieczoru, gdy prowadziła go do wnętrza domu i później korytarzami monolitu, wiedziała, że na nią patrzy. Cieszyło ją to. Czuła specyficzny rodzaj podniecenia, spowodowane, jak wtedy myślała, czekającą ją zabawą, którą tak lubi. Myślała o nim jako kolejnym samcu, którego będzie musiała sprowadzić na ziemię. Myliła się. Klimt wcale nie starał się zrobić na niej najmniejszego wrażenia. Nie ślinił się do niej, nie wymyślał jakichś beznadziejnych komplementów. Nikogo nie udawał. Szedł za nią i patrzył na nią. Na jej talię, biodra, nogi. Lil wie, że Munch Klimt wyobrażał sobie wtedy najbardziej kosmiczne, seksualne i szalenie namiętne sceny z nią i z sobą samym w rolach głównych. Wie o tym bardzo dobrze. Nie dał tego po sobie poznać. Zaczął bardzo niewinnie, niby od niechcenia, w myśl zasady, że każdej kobiecie, z którą choćby przez chwilę się obcuje, należy poświęcić odrobinę uwagi. Wykazać choćby ten ułamek zainteresowania. Spodobało jej się to. Ciekawość jej nazwiska. Bardzo jej się to spodobało. Wtedy w jej duszy błysnęła iskra, która niedługo potem przemieniła się w prawdziwy pożar pożądania tego faceta. Pożar, który mogła ugasić lub stłumić w tylko jeden sposób. Ogień, którego nawet Ben Satnel nie jest w stanie opanować. Od tamtej pory Munch Klimt zamieszkał w jej duszy, w jej myślach, w jej ciele. Jest z nią, gdy zasypia. Jest z nią, gdy wije się w spazmach podczas tej cudownej czynności, a którą tak bardzo nielubiani przez nią chrześcijanie nazwali grzechem. I jest z nią wtedy i wypełnia ją całkowicie. On jest rozkoszą nadziemską, boską. On jest kochankiem, Bogiem, o którym inne kobiety mogą marzyć i to tylko potajemnie. Chce się cieszyć nim, póki oboje są w tym miejscu i w tym czasie, bo gdy plan zacznie się wypełniać, nie będzie to już możliwe. Nie będzie bliskości, spojrzeń niedwuznacznych, dotknięć niby przypadkowych. Wszystko przestanie mieć rację bytu. No ale jeszcze nie teraz. Jest jeszcze trochę czasu.
Nie spodziewała się, że ona, archetyp feministki, kobieta, duch w pełni wyzwolony od przyklejanych jej powinności, wolna od obowiązków i zależności wobec jakiegokolwiek mężczyzny, gardząca nimi, ich prostotą i samouwielbieniem, będzie potrafiła tak zatracić się w jednym człowieku. W twórcy lub może w jego boskiej nieświadomości. Zbliżenie z nim było niczym tworzenie nowych światów, uleczanie z chorób, których nie nazwano jeszcze. Przepełnianie wzajemne mocą przypisywaną do tej pory tylko bogom i herosom starożytnym. Tak właśnie odczuła to Lil Firstgarden. Po tamtej gorącej nocy w sali wystaw jeszcze długo jej istota błądziła gdzieś po tak spłyconych przez gatunek ludzki ogrodach Edenu. Orgazm duszy odczuwalny do tej pory, nie gasnący nawet na chwilę. Cały czas czuje go w sobie. Jego ciepło, oddech na skórze, smak jego ciała, zapach. Myśli jak pieszczota. Myśli o nim i już wie, że za chwilę poczuje w całym swoim idealnym ciele pierwszą falę ekstazy. Za chwilę straci zmysły. Klimt jest w niej, w każdej najmniejszej cząstce jej materialnej, pożądanej przez cały męski świat powłoki. Klimt jest jej myślą. Jego język między jej udami jak dotknięcie Boga. Nic więcej nie chce. Nic widzieć, wiedzieć, czuć czy słyszeć. Tylko on, tylko Klimt, jego ciało i duch w końcu odnaleziony. Pierwsze spazmy. Pierwsza fala gorąca, a to tylko myśli o nim. Słyszy jego szept, słyszy to, co mówił jej wtedy na sofie. Powoli odchodzi w wymiary nieznane. Suma wszystkich orgazmów eksploduje w jej ciele. Mancz. Jej ciało drży. Źrenice niekontrolowane uciekają. Chowają się w komnatach oczodołów. Wstrząsana rytmem największej, znanej kobiecie przyjemności. Wielokrotność to za mało. Nie panuje nad sobą, nad swoim ciałem szarpanym każdym boskim oddechem w jej usta. Mancz. Czuję go na swojej skórze. Czuję, jak ciepła, kleista sperma płynąc powoli delikatnie pieści jej skórę, jej brzuch, uda, pośladki. Jest wszędzie naraz i wszędzie osobno. Mancz, Chryste.
Gdy się ocknęła, leżała na grubym wełnianym dywanie między łóżkiem a toaletką. Straciła przytomność na kilkanaście minut. Jest cała mokra. Bielizna jest przesiąknięta jej kobiecą wilgocią. Mancz. Myślenie o tobie potrafi bardzo przyjemnie pozbawić świadomości. Wymruczała sama do siebie. Poczekała, aż jej ciało i umysł ostatecznie wrócą do rzeczywistości i poszła do łazienki. Odświeżyła się, biorąc szybki prysznic, ubrała swój stały strój. Czarna, przylegająca do ciała sukienka, mniej więcej do wysokości kolan. Czarne samonośne pończochy i czarne szpilki. Długie rude włosy zostawiła rozpuszczone. Spojrzała na siebie w lustrze i zadowolona wyszła z mieszkania. Idąc antresolą, mijała wiszące na ścianie obrazy, które dość mocno kontrastowały ze scenerią, w jakiej zostały umieszczone. O! Dobry wieczór, panno Lil. Odwróciła się i dostrzegła Petra wchodzącego po schodach. Właśnie szedłem do pani. Witaj, Petr. A po cóż takiego do mnie szedłeś, jeżeli mogę spytać? Lekka nuta kokieterii zadźwięczała w jej głosie. Pan Drachosław pragnie przedstawić pani kogoś i będzie zaszczycony, jeśli nastąpi to przy wspólnej kolacji. Sam nie śmiał pani przeszkadzać, więc wysyła mnie na tak zwany pierwszy ogień. Uśmiechnął się z nadzieją, że niczym nie obraził Lil. Z przyjemnością. Nie będę ukrywać, że trochę zgłodniałam. Zawsze jesteś jego taką swego rodzaju awangardą, Petr? Szczerze pani powiem, że częściej niż bym chciał. Nie przeszkadza mi to jednak i z chęcią wykonuję polecenia mojego szefa. Ponownie z uśmiechem. Sympatyczny ten Petr, pomyślała. Więc jeśli jest pani gotowa, to zapraszam. Z wielką przyjemnością odprowadzę panią do jadalni. Dobrze, Petr. Prowadź. Bardzo proszę za mną, panno Lil. Poczekał na nią i wspólnie zeszli na parter kamienicy. Gdy schodzili po schodach, Lil cały czas przyglądała się dziełom wiszącym na ścianach. Nie do końca mogła zrozumieć, dlaczego umieszczone są w takim nieładzie i bez żadnej absolutnie kompozycji. Styl domu to zdecydowanie przełom osiemnastego i dziewiętnastego wieku, a na ścianach wiszą obok siebie Rembrandt i Picasso, Dali i Bosch, a dalej jakieś pejzażowe wypociny w parach ze sztuką abstrakcyjną. Żadnego sensu. Tu jakiś minimalizm, a za chwilę renesansowy portret jakiejś szlachcianki. Z tej odległości nie jest w stanie stwierdzić, czy są to oryginały, czy reprodukcje. W każdym razie ktoś, kto planował tą ekspozycję, prędzej był specjalistą od produkcji jogurtów niż koneserem sztuki. W pewnym momencie stanęła osłupiała. Już na parterze, centralnie przed nią, obok siebie wisiały dwa obrazy. Krzyk i pocałunek. Munch i Klimt. Obok siebie. Niemożliwe, aby był to przypadek.
Podeszła bliżej i zorientowała się, że te dwa wybitne dzieła wiszą w tym miejscu już bardzo długo. Dość gruba warstwa kurzu na ramie jednego, jak i drugiego obrazu świadczy o tym, że Iwo Drachosław nie jest wielkim miłośnikiem sprzątania. Gdy odchyliła odrobinę obrazu od ściany, zza płótna z głośnym bzyczeniem wyleciało kilka much, a ściana za obrazami była o wiele jaśniejsza. W pierwszej chwili, gdy zobaczyła te obrazy, osłupiała. Potem doszła do wniosku, że to jakiś perfidny żart Satnela, ale teraz wie, że wiszą tu od co najmniej kilku tygodni, czyli od czasu, zanim poznała Klimta. Na razie postanowiła nie zdradzać się z emocjami, jakie to w niej wywołało. Postanowiła bacznie obserwować Drachosława. Petra zresztą też. Jeśli coś jest przed nią ukrywane, prędzej czy później któryś z nich się czymś zdradzi. Panno Lil, wszystko w porządku? Petr, stojący kilka metrów od niej, uważnie się jej przyglądał. Ja również bardzo lubię te dwa obrazy. Są tak różne, a jakby były częścią siebie. Jakby były w jakiś sposób związane ze sobą. Nie jestem znawcą, ale tak mi się wydaje. Jak pani myśli? Nie wiem, Petr. Może masz rację. Odpowiedziała obojętnie, po czym już w myślach dodała. Nawet sobie nie wyobrażasz, jak bardzo są powiązane ze sobą. Przepraszam, Petr. Zamyśliłam się nad nimi, coś mi przypomniały. Możemy iść dalej. Pan Drachosław pewnie się niepokoi, czy jego straż przednia wywiązała się ze swojego zadania. Oczywiście, panno Lil. Już prawie jesteśmy na miejscu. Przeszli jeszcze kilka kroków. O, proszę. Tutaj. Otworzył potężne dębowe drzwi i zaprosił Lil do środka. Wszedł niemal równocześnie z nią. Zamknął drzwi i głośno powiedział. Proszę państwa, pani Lil Firsgarden. Jadalnia, do której przyprowadził ją Petr, była zdecydowanie bardziej dużą biblioteką niż pomieszczeniem do spożywania posiłków. Ciemny, nastrojowy wystrój, który tworzyły palisandrowe meble, wypełnione od podłogi do sufitu książkami i olbrzymi ciężki stół na środku w żaden sposób nie kojarzyły się z żadną jadalnią. Książki to w większości były stare kodeksy, oprawione w skórę woluminy z lekko już zatartymi tytułami i autorami. Złote i srebrne litery delikatnie błyszczały w świetle olbrzymiego żyrandola wiszącego nad stołem. Setki kryształów rozbijało światło na tysiące promieni. Stół był bardzo masywny, blat w kształcie elipsy spoczywał na czterech rzeźbionych nogach. Były to niby lwie łapy, ale zakończone kopytami. Był czarny i wypolerowany na lustro. Iwo, siedząc przy tym stole, wyglądał jak biały hetman na swoim polu szachownicy. W białej jak śnieg koszuli, spod której kołnierzyka delikatnie wystawał czarny, jedwabny fular. Robił bardzo dostojne wrażenie. Po jego prawej stronie siedziała kobieta. Krwisto-czerwona sukienka i czerni jej lekko kręconych włosów opadających na odkryte, opalone ramiona czyniły ją niezwykle atrakcyjną. Królowa flamenco, pomyślała Lin i ruszyła w ich stronę. Panno Lil!
Drachosław poderwał się od stołu. Jakże się cieszę, że widzę panią tak wypoczętą i jak zwykle, niezwykle... Cóż ja mówię, sama widzi pani, że pani obecność sprawia, że tracę zdolność mówienia i pozostaje mi tylko bełkot niezrozumiały. Panno Lil, proszę mi wybaczyć moją ułomność, gdyż niczym więcej jak robakiem szkaradnym przy pani jestem i z chęcią nadstawię swój byt jak najbardziej prosty i nieskomplikowany na łaskę pani stopy. Iwo Drachosław powiedział to wszystko jednym tchem, patrząc Lil prosto w oczy. Królowa flamenko nie powiedziała ani słowa. Wpatrywała się tylko w jedno miejsce gdzieś przed sobą. Lil ukradkiem spojrzała w tą stronę, gdzie spoczywa wzrok tej kobiety. Drugi raz w ciągu kilku minut doznała lekkiego szoku. Na ścianie, między regałami z książkami wisiał obraz. Dokładnie taki sam, jaki wisi w pokoju Klimta, w domu Satnela. Proszę nie przesadzać, panie Drachosław, odpowiedziała na te pen, zastanawiając się jednocześnie, czy Iwo jest również częścią planu. Czy Satnel jego również wtajemniczył w ciąg wydarzeń dotyczących Klimta. Nie jest pan żadnym robakiem czy człowiekiem w jakimkolwiek stopniu ułomnym. Drachosław musi o wszystkim wiedzieć. Jest tego pewna. Łaska słów pani wypowiedzianych do mnie czyni mnie przeszczęśliwym. Proszę wybaczyć, że osobiście nie pofatygowałem się zaprosić panią, ale niegodzien jestem, aby odpoczynek pani przerywać. Teraz już, gdy widzę panią w pełnej sił i energii krasie, bardzo serdecznie zapraszam panią do stołu. Wskazał jej miejsce po swojej lewej stronie. Będzie mi miło, gdy usiądzie pani przy mnie. Bardzo dziękuję. Podeszła do wskazanego jej miejsca. No i widzi pani, co się ze mną dzieje? Całkiem zapominam o manierach. Proszę mi wybaczyć. Pozwoli pani, że przedstawię jej moją bardzo lojalną i oddaną przyjaciółkę, najwybitniejszą znawczynię sztuki sakralnej, jaką znam, i moją długoletnią wspólniczkę i konsultantkę. Dopiero teraz kobieta oderwała wzrok od obrazu i przeniosła swoje spojrzenie na Lil. Wstała i zaglądając jej głęboko w oczy czekała na koniec prezentacji. Panno Lil, to jest panna... Hmm, w co aż się wierzyć nie chce? Przepraszam za ten luźny wybieg. Panno Lil to jest Anna Maladenk. Bardzo mi miło. Proszę mi mówić Anna. Wyciągnęła rękę ponad stołem. Lil Firsgarden. Mi również jest niezwykle miło i także proszę mówić do mnie po imieniu. Po prostu Lil. Uśmiechnęła się. W chwili, gdy ich dłonie się spotkały, gdy nastąpił pierwszy dotyk i Lil poczuła ciepło dłoni Anny, delikatnie otulające jej rękę, przeszyło ją nieznane wcześniej i bardzo nieprzyjemne, jak się okazuje, uczucie. Szalone, dzikie, graniczące z nienawiścią. Więc tak to wygląda, pomyślała. Tyle o tym słyszała, o tej niby niewielkiej, a jak potężne zakażenie powodującej drzazgę wokół najpiękniejszej nawet miłości.
Więc tak właśnie wygląda zazdrość, powiedziała do siebie w myślach. To nowe doświadczenie wywołało niewielki uśmiech na jej twarzy. Zawsze cieszyła się z nowo poznawanych rzeczy. Z upływem czasu zostało ich bardzo niewiele. Zazdrość. Lin Firsgarden, odwieczna kochanka Satnela, dziko pożądająca Mancza Klimta, jest pierwszy raz w swoim życiu zazdrosna. I, co najciekawsze, wie, co jest powodem tej zazdrości. Wie, że jest to wiedza. Wiedza o niej. O Anie Maladeng. A raczej kim jest ona naprawdę. Satnel doskonale wiedział o tym, że ją tutaj spotka. Czyżby wystawił ją na próbę? Czy pozna ją? Poznała. Od razu wiedziała, że to ona. I nie chodzi wcale tutaj o wygląd zewnętrzny. Po prostu wiedziała, że Anna Maladeng jest ostatnim elementem w ich bardzo skomplikowanej układance. Jaką rolę pełni w tym wszystkim Drachosław i Petr jeszcze nie wie, ale na pewno również są jego częścią. Ich wspólny cel, Satnela, Lila Croza i jej, którego od jakiegoś czasu wcale nie chce tak bardzo osiągnąć, stał się bardzo bliski, a powodzenie planu realne prawie absolutnie. Anna Maladeng. No dobrze, zobaczymy, pomyślała.